Witam Was serdecznie przed Wrocławskiej Hali Stulecia, gdzie w połowie października dwa tysiące dwudziestego drugiego roku mam przyjemność być wystawcą na targach mieszkaniowych Targi Mieszkań i Domów. Jest to coroczna impreza, na której kupujący mogą sprawdzić, jakie są aktualnie trendy na rynku mieszkaniowym, jakie są mieszkania i domy w ofercie oraz jak wygląda sytuacja odnośnie kredytów mieszkaniowych. I odnośnie sytuacji o kredytach mieszkaniowych będę miał dzisiaj prelekcję, którą chciałbym Wam zaprezentować. Zapraszam. I witam Was na naszym stoisku, gdzie wraz z Mateuszem Harapinem, jako eksperci kredytowi, mamy przyjemność odpowiadać klientom obecną sytuację kredytów mieszkaniowych. Mateusz, jak oceniasz te targi i klientów?
Jeżeli chodzi o sytuację na rynku kredytów mieszkaniowych, jest dosyć skomplikowana i dosyć trudna, jednak potrzeby klientów są nadal, nadal dosyć duże. Patrząc jakby na wczorajsze, na wczorajsze prelekcje i spotkania z klientami, możemy powiedzieć, że popyt na nieruchomości nadal jest dosyć spory. Problem wynika bardziej z finansowania tych potrzeb.
No właśnie, czyli cały czas są klienci, którzy pojawiają się na takich targach mieszkaniowych jak te, pomimo tego, że Mateusz, nie wiem jak oceniasz, te targi mieszkaniowe jednak są sporo mniejsze niż w poprzednich latach.
Są sporo mniejsze, ale jednak potrzeby, tak jak wcześniej wspomniałem, są dosyć spore. Musi, jesteśmy tutaj, żeby rozwiązać problemy klientów, które, które nadal gdzieś tam napotykają, napotykają się klienci na, na co dzień.
Dokładnie, czyli jakby pomimo wysokich cen nieruchomości klienci dalej są zainteresowani zakupem mieszkań na kredyt mieszkaniowy. Nie to, co ich blokuje, to to, że nie chcą, tylko fakt odnośnie obecnej sytuacji na rynku kredytów mieszkaniowych i stóp procentowych. I właśnie o tym wraz z Mateuszem Harapinem będziemy mieli prelekcję, jak finansować nieruchomości w czasach wysokich stóp procentowych, na którą Was serdecznie zapraszam. Witam serdecznie Państwa na prelekcji Finansowanie nieruchomości w czasach wysokich stóp procentowych, czyli jak dzisiaj dostać kredyt mieszkaniowy. Trochę opowiem Państwu o kredycie mieszkaniowym, jak on wygląda, działa, jakie są aktualnie oferty oraz nasze rady i co może w przyszłości się zmienić na plus, pomimo tej obecnej sytuacji, żeby ten kredyt mieszkaniowy uzyskać. Tematy dyskusji. Kim jestem, co składa się na oprocentowanie kredytu, aktualne stopy procentowe i jakie są dalsze perspektywy, czym jest zdolność kredytowa i jak jest dzisiaj liczona, jak zwiększyć swoją zdolność kredytową, nasze rady i wskazówki, jaki wkład własny wybrać, bo wbrew pozorom to ma bardzo duże znaczenie dla kredytu mieszkaniowego, przykładowe sposoby finansowania nieruchomości, oferty, nowy program, mieszkanie bez wkładu własnego, ja, jakie są zasady, jak uzyskać taki kredyt, pytania i na koniec zostawię kontakt do siebie. Kim jesteśmy? Wraz z kolegą Mateuszem Harapinem, który jest na stanowisku J osiem. Opowiadamy o kredytach mieszkaniowych, jesteśmy ekspertami kredytowymi od ponad dziesięciu lat i specjalizujemy się w kredytach mieszkaniowych.
Najważniejszy punkt. Co składa się na oprocentowanie kredytu? I tutaj mamy dwie sytuacje. Po pierwsze mamy oprocentowanie tak zwane nominalne, czyli jest to marża banku plus ten słynny WIBOR, który wszyscy już odmieniają przez wszystkie przypadki, przez wzrost stóp procentowych. Marża banku jest zawsze stała przez cały okres kredytowania i ona jest niezmienna. WIBOR to jest ta część zmienna, która się zmienia odnośnie stóp procentowych. Oprocentowanie rzeczywiste, czyli w skrócie bardzo często w ofertach banków słyszymy albo w reklamach R R S O wynosi tyle. Jest to marża WIBOR plus wszystkie dodatkowe koszty, jakie występują, ubezpieczenia czy też czasami prowizje za uruchomienie kredytu. Aktualna sytuacja ze stopami procentowymi kształtuje się na poziomie sześciu przecinek siedemdziesiąt pięć procent. W ciągu roku te stopy procentowe aż wzrosły do takiego poziomu. Widzimy, jaki mamy po prostu agresywny wzrost tych stóp procentowych. Dopiero ostatnio, według tak zwanego traktatu sopockiego, stopy zostały zatrzymane i nie poszły do góry. Jakie są dalsze perspektywy? No niestety prezes Narodowego Banku Polskiego wspomniał, że cykl podwyżek stóp procentowych nie został zakończony, co oznacza, że jeśli polska złotówka dalej będzie tak mocno traciła na wartości, prawdopodobnie te stopy procentowe dalej mogą rosnąć. Niestety nie ma tutaj limitu i nie wiemy, jak to dalej będzie się kształtowało. Na dzień przygotowania prezentacji dziesiątego października WIBOR był na poziomie siedem dziewiętnaście. Jest to WIBOR trzymiesięczny, który jest najczęściej stosowany przez banki. Czyli mamy WIBOR plus marżę, daje nam oprocentowanie kredytu. Tu taka mała informacja, że na ósmego października WIBOR wynosił zero przecinek sześćdziesiąt pięć. To chciałem tylko Państwu pokazać, jaki jest dynamiczny, mocny wzrost tych stóp procentowych po to, żeby zaradzić obecnej sytuacji z inflacją. I tu mamy nowość. To jest coś, co chciałem, chciałem Państwu pokazać, bo prawdopodobnie od pierwszego stycznia dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku ten WIBOR już całkowicie zniknie i będziemy mieli nowy wskaźnik, który nazywa się W I R T. W I R T to indeks rynku depozytowego warszawski i ukazuje prawdziwe, realne koszty, po jakich banki oraz duże przedsiębiorstwa pożyczają sobie pieniądze. Bo muszą Państwo wiedzieć, że WIBOR to jest taka umowna kwota, po której teoretycznie banki sobie pożyczają, ale faktycznie stawki są zupełnie inne. I ten W I R T na dzisiaj jest zero przecinek osiemdziesiąt siedem procent niższy, co dla standardowego kredytu na trzysta tysięcy na dwadzieścia pięć lat przekłada się na niższą ratę o dwieście pięćdziesiąt złotych. I jest to ta, ta, taka dodatkowa informacja dla Państwa, że jeśli ten W I R T wejdzie od tego pierwszego stycznia, no to ta zdolność kredytowa, jeśli stopy procentowe się nie zmienią, wzrośnie. Więc jeśli ktoś jest na balansie zdolności krecen-, zdolności kredytowej i stopy procentowe są na tym poziomie, to lepiej jest zaczekać do pierwszego stycznia, bo ta zdolność kredytowa powinna być wyższa. Jaką zdolność cenisz sobie najbardziej? No to wszyscy dzisiaj mówią, że zdolność kredytową, bo tą zdolność jest naprawdę trudno. Jako ciekawostkę powiem Państwu, że Zazwyczaj udział takich jak ja, doradców kredytowych na rynku w stosunku, gdzie klienci byli samodzielnie w banku, wynosił pięćdziesiąt na pięćdziesiąt. Obecnie przez obecną sytuację i trudność z dostaniem kredytu aż o dwadzieścia parę procent wzrosła ilość doradców kredytowych, którzy finansują nieruchomości. Z tego względu, jak wspomniałem, że jest trudniej i my idealnie poruszamy się w tym rynku, idealnie odnajdujemy, w którym banku możemy dostać kredyt mieszkaniowy. W skrócie, co to jest zdolność kredytowa? To maksymalna kwota kredytu, jaką możemy uzyskać na podstawie analizy Twoich danych o dochodach i wydatkach przez bank, co przekłada się na Twoją możliwość do spłaty zaciągniętego kredytu wraz z odsetkami w określonym terminie, czyli w okresie kredytowania, który Państwo sobie wyznaczą. W skrócie, co wpływa na zdolność kredytową? Oczywiście jest to wysokość i źródło dochodów, umowa o pracę, działalność, umowa zlecenie, obecne zobowiązania, czy mamy jakieś kredyty hipoteczne, gotówkowe, limity na karcie, koncie osobistym, o czym opowiem później, bo to jest bardzo ważna sprawa. Ocena scoringowa i B I K. Ocena scoringowa to taka według banku opinia o ryzyku do spłaty Państwa kredytu. Czy Państwo są wiarygodnymi klientami, czy niewiarygodnymi. Zawsze też bank posiłkuje się tak zwanymi raportami kredytowymi. Głównym to jest B I K, Biuro Informacji Kredytowej, gdzie jest cała Państwa historia, jak Państwo do tej pory spłacali kredyty. Wkład własny, to czy mamy dziesięć czy dwadzieścia procent wkładu własnego ma naprawdę ogromne znaczenie, bo jeśli możemy i są jakieś możliwości, to zawsze polecamy na dwadzieścia procent wkładu własnego uzbierać, ponieważ mamy zdecydowanie lepsze oferty. I na koniec wiek kredytobiorcy. Tutaj chodzi o to, że po prostu banki mają limit, do jakiego czasu można uzyskać kredyt mie-, mieszkaniowy na moment spłaty. I to jest sześćdziesiąt siedem, siedemdziesiąt, średnio jest to siedemdziesiąt pięć lat w większości banków. Jest jeden bank, który nawet daje do osiemdziesiątego roku życia. Czyli nawet jak mamy pięćdziesiąt lat, to dostaniemy kredyt na trzydzieści lat. Od pierwszego kwietnia tego roku weszła nowa nowelizacja rekomendacji K N F S i ona niestety zabija zdolność kredytową, ponieważ każe liczyć bankom zdolność o pięć procent więcej odnośnie tego, jaka jest aktualna oferta na rynku. Czyli na przykład, żeby łatwo było liczyć, jeśli oprocentowania kredytów są dzisiaj na dziesięć procent, to Państwa zdolność kredytowa jest liczona na piętnaście procent. Bardzo dużo, w związku z tym w stosunku do tamtego roku zdolności kredytowe spadły o pięćdziesiąt do sześćdziesięciu procent. Dodatkowo nawet jeśli chcemy kredyt na trzydzieści lat, to zdolność kredytowa i tak zostanie policzona maksymalnie na dwadzieścia pięć lat. Uproszczony wzór, jak policzyć zdolność kredytową. Wysokość uśrednionych zarobków przyjętych i zaakceptowanych przez bank to niestety nie zawsze oznacza to, ile my faktycznie zarabiamy, bo jeśli mamy na przykład działalność gospodarczą i myślimy, że zarabiamy pięć do dziesięciu tysięcy złotych, to dla banku może być to zupełnie inna kwota. Jeśli mamy umowę o pracę, jest tam wynagrodzenie zasadnicze i dodatkowo premie, nagrody, bonusy, to nie zawsze te premie, bonusy i nagrody każdy bank uwzględni. To jest bardzo ważne.
Minus zobowiązania, koszty życia, koszty utrzymania dzieci, inne koszty, jeśli występują na przykład alimenty czy stałe czesne koszty studiów, z uwzględnieniem okresu kredytowania, czyli na jaki okres chcemy wziąć sobie kredyt. I teraz warto wiedzieć, niestety nie jesteśmy w stanie jako tak standardowi klienci policzyć sobie zdolności kredytowej, dlatego że każdy bank ma swój indywidualny kalkulator liczenia zdolności kredytowej i może zrobić to tylko ekspert kredytowy lub doradca w danym banku. My mamy taki plus, że mamy wszystkie te kalkulatory, więc jak Państwo pójdą do jednego banku, no to na przykład tylko w danym banku mają Państwo zdolność taką, a my sprawdzamy na wszystkich kalkulatorach i mówimy w tym banku tyle, w tym banku tyle, w tym banku tyle. To już wspomniałem, każdy bank inaczej ocenia zdolność kredytową i to jest ważna informacja. Tak w skrócie, jakbyśmy chcieli sobie zawsze policzyć zdolność kredytową na dzisiaj, to stosunek wszystkich naszych zobowiązań do średnich dochodów przejmowanych przez bank może wynosić maksymalnie pięćdziesiąt procent. Żeby było łatwo to zobrazować, jeśli zarabiamy dziesięć tysięcy miesięcznie, to raty kredytów możemy spłacać na poziomie pięciu tysięcy miesięcznie. Czyli nawet jeśli nie mamy rat kredytów na dzisiaj, jesteśmy bez zobowiązań, to maksymalnie pięć tysięcy złotych możemy spłacać i to jest taki szybki wzór, jak policzyć sobie zdolność kredytową. Każdy bank inaczej przyjmuje koszty utrzymania dzieci. Średnio jedno dziecko to jest minus sto do stu dwudziestu tysięcy na zdolności kredytowej. Aż tak duży jest po prostu spadek tej zdolności, ale dzięki pięćset plus można to dodatkowo polepszyć. I teraz wysoki limit w koncie lub w kartach kredytowych bardzo mocno obniżają Twoją zdolność kredytową. Czasami ludzie mają karty, z których nie korzystają, czy limity, a bardzo mocno to wpływa. To, co ja zachęcam wszystkich swoich klientów, żeby zawsze przed złożeniem wniosku do banku sprawdzić swój raport kredytowy B I K. Wchodzimy na stronę big kropka p l i tam mamy za trzydzieści dziewięć złotych swój raport odnośnie tego, jak banki będą nas widziały. Zwłaszcza dzisiaj w tej trudnej sytuacji, kiedy banki mają ograniczone możliwości udzielania kredytów, to jest bardzo ważne. No i tutaj nasze porady. Jak zwiększyć zdolność kredytową w czasach wysokich stóp procentowych? Zrezygnować z kart kredytowych i limitów. To jest naprawdę bardzo ważne, bo nawet jeśli z tego nie korzystamy, a mamy, nie wiem, limit na dziesięć tysięcy złotych, to bank to traktuje, jakbyśmy spłacali ratę na poziomie pięćset złotych miesięcznie. O ile zrezygnowanie z karty jest czasami długotrwałe, bo trwa między trzydzieści a sześćdziesiąt dni, to na przykład zmniejszenie limitu z dziesięciu tysięcy na pięćset złotych odbywa się w ciągu jednego dnia. I to jest szybsza pr-, procedura. Wkład własny, dbamy o to, żeby był na poziomie przynajmniej dwudziestu procent, bo dzięki temu zyskujemy najlepsze oferty na rynku. Mamy niższą ratę, niższa rata przekłada się na wyższą zdolność kredytową. Możemy pomyśleć, jak zwiększyć swoje dochody. Być może umowa najmu, jakaś umowa o dzieło, zlecenie, być może mamy jakąś działalność gospodarczą do umowy pracy, która nam trzysta pięćset złotych miesięcznie, to zawsze zwiększa naszą zdolność. Dodatkowo możemy dodać dodatkowych kredytobiorców, na przykład rodziców, rodzeństwo. Ja powiem Państwu, że pracuję w finansach od dwa tysiące jedenastego roku i bardzo dobrze pamiętam, że w latach dwa tysiące jedenastego do dwa tysiące trzynastego młodzi ludzie w pięćdziesięciu procentach brali kredyt z rodzicami, bo była bardzo podobna sytuacja jak teraz i nie było ich stać samodzielnie na kredyt. Plus jest taki, że dzisiaj nasze zarobki są o wiele wyższe niż wtedy. I na koniec, naprawdę to Państwu polecam, czy ze mną, czy z jakimkolwiek doradcą zaplanować, spotkać się i skonsultować swoją sytuację odnośnie naszego potencjału zdolności kredytowej, bo to, co ja też Państwu na przykład bym dzisiaj sprawdził, niestety jest ważne na dzisiaj tylko do dziewiątego listopada, bo wtedy jest następne zebranie Rady Polityki Pieniężnej. Jeśli oni podniosą stopy procentowe, to już to, co dzisiaj Państwu powiem, nie ma znaczenia. Musimy się na nowo spotkać i na nowo muszę Państwu przeliczyć zdolność i przesłać aktualne oferty. Tu chciałem Państwu przykładowo pokazać, jak wygląda finansowanie mieszkania przy zakupie za pięćset tysięcy złotych we Wrocławiu z dziesięcioprocentowym wkładem własnym oraz za chwilę pokażę z dwudziestoprocentowym wkładem własnym. Niestety, biorąc kredyt na poziomie czterystu pięćdziesięciu tysięcy, praktycznie milion czterysta pięćdziesiąt oddajemy. Jest taka zasada, że trzykrotnie tyle praktycznie oddajemy, ile bierzemy. Rata dla kredytu czterysta pięćdziesiąt tysięcy na okres kredytowania trzydzieści lat z dziesięcioprocentowym wkładem własnym kształtuje się na poziomie najlepszej oferty trzy tysiące czterysta i trzy tysiące sześćset sześćdziesiąt sześć w następnym banku, Banku Millennium. Jeśli zwiększymy ten wkład własny do dwudziestu procent, no to nam się diametralnie, y, tutaj obniża i rata kredytu, i koszt kredytu, bo to jest dwieście czterdzieści tysięcy taniej niż w tej ofercie z dziesięcioprocentowym wkładem własnym. I na krótkiej racie, tu mieliśmy ratę na poziomie na przykład trzy tysiące czterysta dwadzieścia pięć, tu mamy już dwa tysiące osiemset sześćdziesiąt trzy, czyli sześćset złotych mamy taniej miesięcznie, no i ten koszt odsetkowy całości kredytu, tak jak powiedziałem, jest tańszy. Wielu ludzi się zastanawia dzisiaj, czy skorzystać z oprocentowania stałego, czy zmiennego. Jest to Państwa indywidualna decyzja, natomiast jeśli chcemy się ochronić przed dalszymi wzrostami stóp procentowych, zawsze polecamy oprocentowanie stałe. I w ewentualności, jeśli na przykład za dwa lata, na wiosnę dwa tysiące dwudziestego czwartego, oprocentowania kredytów i stopy procentowe będą spadały, zawsze muszą Państwo pamiętać, że jest opcja refinansowania i przeniesienia kredytu z banku do banku. Na przykład na oprocentowanie zmienne lub też na oprocentowanie stałe. Chyba że ktoś ma taką sytuację, że wie, że dwa, dwa lata nie będzie miał zdolności, bo nie wiem, wyjeżdża za granicę, będzie zmieniał pracę, różne są sytuacje w życiu, no to wtedy lepiej wziąć oprocentowanie zmienne, no bo w przyszłości być może już nie będzie mógł tego zmienić, a za dwa, być może dwa i pół roku, no te stopy procentowe i oprocentowania powinny spadać, więc dla niego będzie to lepsze rozwiązanie. Nowy program, nie wiem czy Państwo miesz-, słyszeli, Mieszkanie bez wkładu własnego. Na dzisiaj niestety działa bardzo słabo, ilość udzielonych kredytów wynosi zero. Więc pierwsze wnioski są w procesie, natomiast do tej pory limity po prostu, które są ustawione, były bardzo niskie. Jest to nowy program naszego wspaniałego rządu, który chciał ulżyć młodym parom, żeby mogły sobie głównie kupić mieszkanie. Niestety zasady wprowadzone są nieaktualne na dzisiejsze czasy. Dlaczego? Dlatego, że kredytobiorca musi mieć zdolność na całą kwotę kredytu. Co oznacza, że biorąc pięćset tysięcy, kupując mieszkanie za pięćset tysięcy, dostaniemy co prawda gwarancję dwadzieścia procent do stu tysięcy złotych, ale to jest tylko gwarancja, że jakby Państwo nie spłacali kredytu, To w tym momencie B G K, Bankowy Bank Gospodarstwa Krajowego, spłaci za Państwa tą część gwarancji, ale zdolność i kredyt mamy na pięćset tysięcy. Kredyt jest w złotówkach na piętnaście lat. Możemy kupić mieszkanie, dom z rynku wtórnego, pierwotnego, czy nawet wybudować dom, czy nawet wziąć na wykończenie. I teraz tak, skorzystać z programu mogą single, małżeństwa lub pary, ale muszą te pary wychowywać co najmniej jedno dziecko. No i oczywiście nie możemy mieć żadnej nieruchomości. Chyba że mamy dzieci, to tutaj mamy wyszczególnione, ile metrów może mieć maksymalnie nasze mieszkanie w przypadku dwojga, trojga lub czworga dzieci, żebyśmy mogli skorzystać z tego programu. Dodatkowo to jest taki bonus, że jeśli w trakcie spłacania tego kredytu mieszkaniowego w naszym związku pojawią się dzieci, to jeśli będzie to drugie dziecko, to bank B G K spłaci nam dwadzieścia tysięcy złotych, a jeśli to będzie trzecie i kolejne, to sześćdziesiąt tysięcy złotych. No i to jest jedyny taki naprawdę plus tej sytuacji, gdzie w trakcie pojawienia się dzieci można skorzystać z tego programu. Limity, bo to jest najważniejsze, to nie jest tak, że możemy kupić sobie każde mieszkanie. Limity są ustalane kwa-, kwartalnie, one zmieniły się pod koniec września i teraz są naprawdę jeszcze, że możemy coś kupić, bo do września były totalnie nierealne, praktycznie żadna inwestycja poza jedną na Brochowie we Wrocławiu się na to nie łapała. Czyli rynek pierwotny Wrocław dziewięć niecałe trzysta za metr kwadratowy, rynek wtórny osiem pięćset osiemdziesiąt trzy. Tyle maksymalnie musi wynosić cena za metr kwadratowy. Wiem, mało mieszkań niestety się na to łapie we Wrocławiu, raczej to są jakieś obrzeża, Brochów, Zakrzów, Stabłowice, a często i tam już, e, ceny niestety są wyższe. Gminy sąsiadujące, pozostałe to mamy całe województwo, e, dolnośląskie. Tu mam krótki przykład Ani i Pawła, którzy chcą kupić mieszkanie we Wrocławiu za pięćset tysięcy, nie mają w ogóle wkładu własnego, więc B G K daje im tą gwarancję na dwadzieścia procent sto tysięcy, kredyt jest na pięćset tysięcy. Jeśli znaleźliby te dziesięć procent dodatkowo wkładu własnego, mieszkanie o wartości pięćset tysięcy, kredyt na czterysta pięćdziesiąt, B G K daje dziesięć procent, kredyt mamy na czterysta pięćdziesiąt tysięcy. Czy warto skorzystać z tego programu? To jest trudne pytanie, no bo pytanie, czy znajdziemy w ogóle mieszkanie, które nas satysfakcjonuje w tej cenie. Ale jeśli byśmy znaleźli i nawet mamy wkład własny, ale w przyszłości jako związek planujemy, żeby pojawiły się dzieci, być może to będzie dobrym rozwiązaniem, bo zawsze mogą Państwo wziąć taki kredyt, nie wpłacić całości wkładu własnego albo dać dziesięć procent, ale zawsze Państwo mają możliwość bezpłatnej w większości banków opcji nadpłaty kredytu mieszkaniowego. A wtedy jak pojawi się dziecko, to mamy te dodatkowe możliwości, że B G K spłaci nam, nadpłaci, przepraszam, kredyt, y, mieszkaniowy. To tyle, bardzo dziękuję za uwagę. Czy mają Państwo jakieś pytania odnośnie tutaj prezentacji? Czy wszystko jasne?